Cześć, tu Trener GIS. W tej lekcji opowiem Wam, jak policzyć liczbę punktów w poligonie i coś jeszcze. I może wartość tych punktów, tak? Zobaczymy teraz. Ok. Przechodzimy do QGIS-a. Nie będę się powtarzał, że to jest najlepszy program gisowy, open source'owy według mnie. Ach, trzeba tu trochę chyba no, wesołości wrzucić, tak? Poczucie humoru, bo na smutno to tak ciężko się człowiek uczy. Dobra, jakie mam zadanie? Mam zadanie, za zadanie obliczyć liczbę punktów dla kilku gmin okolic Warszawy. Żeby nie wliczyć wszystkich, bo to jest dużo, to zrobimy tak, te naj, najbliższe. Zaznaczam z kontrolem, tak, trzymając kontrol i tutaj ten przycisk, tak? Zaznacz obiekty. No zróbmy Wołomin, Kobyłka, Marki, Ząbki, Zielonka. I teraz jest taki algorytm, który liczy, wpisujecie tutaj licz, wystarczy, policz punkty w poligonie. I teraz poligon, no to oczywiście te wybrane gminy, tak, one są na szaro, ale zaznaczone na żółto, więc wybieramy tylko zaznaczone obiekty. Tutaj punkty, losowe punkty oczywiście. I zostawiamy na razie pole wagi i pole klasy puste, bo na razie chcemy tylko obliczyć liczbę tych punktów, tak, w danym poligonie. Klikam cyk. O i zobaczcie, mam już tutaj nową warstwę, która tutaj wskakuje do wyniku, bo tak sobie kiedyś ustawiłem. Mam nazwę gminy i tutaj num points, czyli liczbę tych punktów, prawda? No teoretycznie ręcznie można by zobaczyć, czy faktycznie jest. No najwięcej jest w zielonce na oko, no i faktycznie jest w tabeli też najwięcej, nie? Dobrze. I teraz bym chciał jeszcze jedną rzecz obliczyć, czyli ciekawe, czy on mi to tak zrobi, bo tak sobie wymyśliłem, że zobaczcie, jak tabela losowych punktów wygląda. Tabela losowych punktów wygląda, że jest I D i jest wartość jakaś, tak? To jest, ja sobie stworzyłem taką no, fikcyjną warstwę o wartościach od jednego do stu, tak? Zrobiłem tam jedną funkcją losowe punkty tak zwane, tak? Tylko że wartością w tabeli atrybutów o wartości od jednego do stu, tak? No i tak sobie je przyporządkowałem. I teraz będę chciał obliczyć wartość tych punktów, tak? Z tabeli, w tabeli atrybutów. U. Dobra. No to teraz znowu robimy policz punkty w poligonie. O, może zrobimy tak, liczba. Znowu losowe punkty, czyli liczba to ten poligon to będzie z tego, co już był przed chwilą obliczany, tak? Tutaj losowe punkty zostają. Pole wagi dajemy teraz wartość.
I musimy tu zmienić nazwę, bo tam już jest ta warstwa. Num point. Zobaczymy point. Takie małe T. O, i zobaczmy, jak on to obliczył. Obliczył. I zobaczcie, tylko teraz nie wiem, które jest nowsze. Zobaczmy tabelę atrybutów. O, zobaczcie. Num points i num point, tak? Czyli tutaj była liczba punktów, a tu była sumaryczna wartość e, kolumny wartość, tak? Z, te, z tej warstwy losowe punkty. I on to po prostu zsumował, tak? Te dwadzieścia siedem punktów miało ileś tam od jeden do stu wartość, no i on to zsumował. I teraz możemy sobie jeszcze do tego zbadać średnią. Zobaczcie. Zrobię w tabeli, tabeli atrybutów do edycji daję kalkulator pól i zrobię średnia punkt, średnia. Zróbmy, no może liczby całkowite, żeby było prosto, no i po prostu podzielimy to wartość tą przez tą, tak? No takie proste, proste dzielenie. Num point przez num points, tak? Czyli przez liczbę tych punktów i wyjdzie nam jakaś wartość średnia, tylko w liczbie całkowitej, żeby to już nie zmienić. Nie? O, zobaczcie. No i wartość średnia wyszła od czterdziestu siedmiu w gminie Zielonki i Ząbki do pięćdziesięciu zaraz, pięćdziesięciu czterech w gminie Marki. No. I tak naprawdę tu możecie podłożyć jakieś rzeczywiste wartości i sobie obliczyć średnią wartość. No na przykład jakby tu były adresy z liczbą ludności, tak, to mielibyście ileś tutaj adresów, tak, pod tym, w tym miejscu, tutaj liczbę ludności zsumowaną w tych adresach, a tutaj średnią liczbę osób mieszkającą pod danym adresem. Jest super analiza, tak? I wtedy macie, jakby to były wszystkie adresy w tych gminach, to mielibyście średnią liczbę osób zamieszkującą pod danym adresem w danej gminie na przykład. No i to już jest fajna, ciekawa analiza. Praktycznie bez programu gisowego tak łatwo do zrobienia by mogła nie być, tak? Chyba że byłaby super tabela atrybutów i to można wtedy w Excelu zrobić, nie? No ale musiałyby być wszystkie informacje, tak? A tutaj teoretycznie ja nic nie miałem w tej warstwie losowe punkty, no bo tu nic nie było, tak? Tu była tylko wartość, czyli tak naprawdę liczba ludności pod danym punktem, o, jakby to tak można prze-, przełożyć, tak? Do takiego znanego, znanej wam nomenklatury. Dobra, no to by było na tyle. No, w tej lekcji nauczyłeś się, nauczyliście się, mam nadzieję, liczba mnoga, <laughs> jak policzyć punkty w poligonie i jak policzyć sumaryczną wartość tych punktów, a w konsekwencji na przykład średnią dla punktu, tak, w danej gminie, w danym obiekcie powierzchniowym. O, tak bym to powiedział. Dobra, dzięki, że oglądacie, subskrybujcie kanał, proszę o lajki, bo to zawsze jakiś tam jest, jak to się mówi, jak już to kiedyś powiedziałem, mm, zastrzyk energii, czy jakoś tak, już nie pamiętam. No, także dzięki, że oglądacie, trzymajcie się do następnych lekcji, do poprzednich, bo już jest ponad trzydzieści lekcji. No i Do usłyszenia, do, do widzenia.